Zadanie czwarte. W jednej szkatułce jest 10 monet złotych i 14 srebrnych, a w drugiej jest 70 monet złotych i 100 srebrnych. Możesz wylosować jedną monetę z jednej z tych szkatułek. Którą szkatułkę wybierzesz, aby mieć większą szansę wylosowania złotej monety? No więc tutaj mamy pierwszą szkatułkę, tutaj mamy drugą szkatułkę. W jednej szkatułce, w tej pierwszej mamy 10 złotych plus 14 srebrnych, czyli razem mamy 24 monety. W drugiej szkatułce mamy 70 złotych monet plus 100 srebrnych, czyli razem 170 monet. Jakie mamy szanse wylosowania złotej monety w pierwszej szkatułce? 10 24, a w drugiej 70 170. Czyli musimy sobie porównać te ułamki. Czyli mamy 10 24 czy 70 170. No to tu od razu możemy sobie skrócić zera, a tutaj porównamy. Pamiętamy, czyli mamy 10 24, a tutaj mamy 7 17. Pamiętamy nasz najprostszy sposób na porównywanie ułamków. Mnożymy sobie 10 razy 17, czyli 170 i 7 razy 24, czyli 7 razy 20, 140, 7 razy 4, 28, 168. No to widzimy, co jest większe. Pierwsza szkatułka, bo 170 jest większa od 168. Odpowiedź pierwsza szkatułka.